Witaj na kanale Kwantowa Przemiana. Dzisiejszy odcinek, prawdopodobnie ostatni z serii o Napoleonie Hillu, będzie brakującym elementem. Dziś przed Tobą same konkrety, kompletny przewodnik po tym, jak wprowadzić w życie filozofię sukcesu. Jeśli przesłuchałeś poprzednie odcinki, to wiesz już, na czym polega podejście Napoleona Hilla. Ale jeśli wciąż nic się w Twoim życiu nie ruszyło, jeśli masz wiedzę, ale nie masz efektów, to znaczy, że brakuje Ci jednej rzeczy – wdrożenia. I właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. W tym odcinku przeprowadzę Cię dokładnie przez to, co Hill kazał robić, jeśli chcesz osiągnąć coś konkretnego. Mieć więcej pieniędzy, własną firmę, zmienić pracę, poprawić zdrowie, mieć lepsze relacje, spokój lub pewność siebie. Dziś stworzymy plan działania, oparty nie na wizualizuj i czekaj, ale na decyzji, dyscyplinie i gotowości do zapłacenia ceny. Przejdziemy przez kluczowe kroki, które Hill uznawał za fundament każdej trwałej zmiany. Krok pierwszy. Określ dokładnie, czego chcesz. Może to brzmi banalnie, ale właśnie tu odpada większość ludzi. Bo ludzie mówią, chcę więcej pieniędzy, chcę być szczęśliwy, chcę się rozwijać. Ale to nie są cele. To są hasła, których twój umysł nie potrafi przekształcić w działanie. Hill pisał wyraźnie, musisz dokładnie określić, czego chcesz, nie ogólnie. Konkretna suma, konkretna sytuacja i konkretna data. Dlaczego to takie ważne? Bo twój mózg potrzebuje kierunku. Jeśli nie wie, gdzie iść, to nie idzie nigdzie. Bez celu działanie zamienia się w chaos, a chaos w frustrację. Źle sformułowany cel to na przykład chcę być niezależny finansowo. Prawidłowo sformułowany cel to na przykład chcę zarabiać 20 tysięcy złotych miesięcznie do końca 2026 roku, prowadząc własną działalność w branży edukacyjnej. Kolejny zły przykład. Chcę mieć więcej energii. Lepszy przykład? Chcę codziennie przez 90 minut pracować kreatywnie wieczorem i mieć minimum 7 godzin snu każdej nocy. To muszą być cele, które można zmierzyć. Cel bez daty jest tylko marzeniem. Cel bez liczby – fantazją. A ty nie jesteś tu po to, żeby marzyć. Jesteś tu po to, żeby realizować to, czego naprawdę chcesz. A zatem weź teraz kartkę i zapisz, czego konkretnie chcesz. Z datą, z liczbą i z maksymalną jasnością. Krok drugi. Zdecyduj, co oddajesz w zamian.
Hill pisał, że nie ma czegoś za nic. Musisz określić, co jesteś gotów dać w zamian. To może być twój czas, twoje nawyki czy twój komfort. To może być to, że wstajesz o 5:30 rano. To może być rezygnacja z weekendów, które wcześniej były tylko do odpoczynku. To może być odcięcie się od ludzi, którzy ciągną cię w dół. Na przykład chcę zarabiać 20 tysięcy złotych miesięcznie. W zamian codziennie uczę się sprzedaży przez godzinę i buduję swoją ofertę wieczorami zamiast oglądać seriale. Przykład drugi. Chcę zbudować silne ciało i mieć kondycję. W zamian ćwiczę 4 razy w tygodniu, gotuję w domu i rezygnuję z fast foodów. To musi być coś realnego, coś, co poczujesz i coś, co naprawdę kosztuje. Bo jeśli nie czujesz ceny, nie zbudujesz wartości. Większość ludzi chce efektu, ale nie chce płacić. Chcą mieć więcej czasu, ale nie chcą rezygnować z wieczornego scrollowania. Chcą mieć własny biznes, ale nie chcą się uczyć sprzedaży. Chcą mieć więcej siły, ale nie chcą wyjść z domu. A sukces nie znosi tego rozdźwięku. Jeśli nie jesteś gotów zapłacić, to nie dostaniesz. Nie dlatego, że ktoś ci to odbierze, ale dlatego, że nie jesteś w stanie tego udźwignąć. A zatem zrób to teraz. Zapisz. W zamian za ten cel rezygnuję z... I niech to będzie uczciwe. Nie musi być dramatyczne, ale musi być prawdziwe. Te dwa kroki, jasny cel i świadoma cena, to fundament. Nie ruszaj dalej, dopóki ich nie masz. Możesz znać wszystkie metody świata, ale jeśli nie masz celu i ceny, wszystko inne się rozpadnie. A zatem masz już zapisany cel, konkretny, z datą i z liczbą. Wiesz też, co oddajesz w zamian, cenę, którą jesteś gotów zapłacić. Tu nie chodzi o motywację. To jest umowa, którą właśnie zawarłeś z własnym życiem. Teraz czas przejść dalej, bo sam cel nie wystarczy. Możesz mieć najlepszą intencję, największe marzenie, ale jeśli nie wiesz, jak masz się za to zabrać, to stoisz w miejscu. Dlatego krok trzeci i czwarty w filozofii Hilla to stwórz plan działania i zapisz wszystko w formie deklaracji. To właśnie tu zaczynasz przekształcać myśl w materię.
A zatem krok trzeci. Stwórz konkretny plan. Hill pisał, żebyś natychmiast zaczął realizować swój plan, niezależnie od tego, czy jesteś gotów. To jedno z najważniejszych zdań w całej jego książce. Dlaczego? Bo większość ludzi czeka na lepszy moment, na więcej wiedzy, czy na pewność, że się uda. Ale prawda jest brutalna. Pewność nie przychodzi przed działaniem. Pewność buduje się w trakcie, w praktyce, w błędach. Twój plan nie musi być doskonały, ale musi powstać. Prosty, ale rzeczywisty. Nawet jeśli składa się tylko z 3 kroków, to i tak jest więcej niż miałeś wczoraj. Spójrzmy na przykład. Cel: do końca 2026 roku chcę zarabiać 15 tysięcy złotych miesięcznie na swojej działalności. Plan: do końca tego tygodnia lista pomysłów na produkty lub usługi. Przez kolejne 30 dni testowanie jednego z pomysłów, bez inwestycji. W każdy weekend 3 godziny pracy nad ofertą i 1 godzina nauki sprzedaży. Przykład drugi. Cel: chcę schudnąć 10 kg w ciągu 5 miesięcy. Plan: od dziś codzienne śniadanie białkowe, bez cukru. Trening 3 razy w tygodniu, w poniedziałek, środę i piątek. Codzienne ważenie się przez 14 dni, żeby monitorować proces. Nie czekaj, aż plan będzie idealny. On i tak się zmieni. Ale działanie buduje impet, a impet to siła, która przełamuje opór. Twój plan nie musi cię olśnić, musi ci pozwolić ruszyć z miejsca. I teraz krok czwarty. Zapisz wszystko w formie deklaracji. To nie jest slogan. To najpotężniejsze narzędzie, jakie daje ci filozofia Hilla. Masz wypisać swój cel, datę jego realizacji, co oddajesz w zamian i swój plan działania. Na podstawie tego tworzymy deklarację, którą będziesz powtarzać codziennie rano i wieczorem. Głośno, z emocją i z wiarą. Dlaczego to działa? Bo twój umysł potrzebuje codziennego przypomnienia. Bo codziennie jesteś bombardowany cudzymi opiniami, cudzymi lękami i cudzymi porażkami. A ta deklaracja to twój wewnętrzny kod. Nie czytasz jej, żeby się nakręcić. Czytasz ją, żeby się zakotwiczyć, żeby wrócić do tego, co twoje, zanim wciągniecie to, co obce.
Oto jak może wyglądać przykład takiej deklaracji. Postanawiam, że do 31 grudnia 2026 roku osiągnę dochód na poziomie 15 tysięcy złotych miesięcznie, prowadząc własną działalność online. W zamian za to poświęcam 10 godzin tygodniowo na naukę, testowanie i tworzenie oferty. Mam jasny plan działania i każdego dnia robię chociaż jeden krok. Wierzę w to z całą siłą i widzę już teraz, że jestem na dobrej drodze. To nie jest afirmacja, to jest rozkaz dla twojej podświadomości. Powtarzany codziennie, rano i wieczorem, będzie przebudowywał to, co myślisz o sobie. Nie w jeden dzień, ale konsekwentnie i nieubłaganie. I teraz ważna rzecz. Nie czekaj, aż poczujesz wiarę. Hill pisał, że wiara rodzi się z powtarzania. To nie emocja, a efekt treningu. Na tym etapie masz już wszystko, żeby ruszyć. Wiesz, czego chcesz. Wiesz, co oddajesz. Masz plan i masz deklarację. Teraz pozostało tylko to robić. Codziennie. W tym miejscu pojawia się jednak bardzo często pewien problem. Otóż po pewnym czasie większość ludzi po prostu odpuszcza. Nie dlatego, że coś zawalili. Nie dlatego, że im się nie chciało, ale dlatego, że nie zobaczyli efektu tak szybko, jakby chcieli. I to jest moment, w którym filozofia Hilla staje się czymś więcej niż planem. Staje się prawdziwym wyzwaniem psychicznym. Bo teraz nie chodzi już o to, żeby coś wiedzieć. Chodzi o to, czy jesteś w stanie działać, nawet kiedy nic się nie zmienia. Czy jesteś w stanie wstawać i robić swoje, kiedy nie ma jeszcze żadnych dowodów, że to działa. Dlatego właśnie tak ważny jest krok piąty, czyli codzienne powtarzanie swojej deklaracji. I nie chodzi tylko o bezmyślne klepanie tekstu. Nie chodzi o to, żeby mówić jestem bogaty, kiedy nie masz pieniędzy. Chodzi o coś głębszego. Wytrenowanie wewnętrznego przekonania, zanim świat ci je potwierdzi. Hill pisał, że wiara to stan umysłu, który można stworzyć poprzez autosugestię. To oznacza, że nie musisz wierzyć od samego początku. Nie musisz czuć ekscytacji. Nie musisz mieć entuzjazmu. Masz tylko jedną rzecz do zrobienia. Czytaj swoją deklarację głośno, codziennie rano i wieczorem, z największą emocją, na jaką cię stać.
Dlaczego właśnie rano i wieczorem? Bo wtedy twój umysł jest najbardziej podatny na wpływ. To jak zasiewanie nasion. Robisz to, zanim włączy się wewnętrzny krytyk. I nie musisz wierzyć w każde słowo, ale masz mówić tak, jakby to już się działo. Masz to widzieć w wyobraźni, masz to poczuć, masz się w tym zanurzyć. Wyobraź sobie sportowca, który ćwiczy ruch setki razy dziennie, zanim stanie na boisku. To, co robisz z deklaracją, to właśnie taki mentalny trening. Twój mózg uczy się nowego obrazu siebie. Twoje ciało zaczyna reagować inaczej. Zaczynasz podejmować inne decyzje. Nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że twoja tożsamość się przesuwa. Spójrzmy na przykład. Mówisz, prowadzę firmę, która daje mi wolność i wpływa na życie innych. Zarabiam uczciwie, rozwijam się i tworzę wartość. Codziennie rosnę. I choć nie masz jeszcze tej firmy, to twój umysł zaczyna się na nią nastawiać. To nie gwarantuje sukcesu, ale bez tego nic nie zrobisz. Bo wszystko zaczyna się od tego, kim się stajesz, zanim jeszcze ktokolwiek cię zauważy. I tu pojawia się największe zagrożenie. Bo możesz robić wszystko jak trzeba. Mieć cel, plan, czytać deklaracje i codziennie działać. A mimo to efekt nie przychodzi. I co wtedy? To właśnie najtrudniejszy fragment tej drogi. Nie pierwsze kroki, tylko kiedy idziesz 10., 50. czy 100. dzień i wciąż nic się nie zmienia. I teraz uwaga, bo Hill o tym wiedział. On to opisał. Mówił, że największe sukcesy przychodzą tuż po tym, jak większość ludzi rezygnuje. Każdy, kto zbudował coś trwałego, przechodził przez etap, w którym działał po omacku, w ciemno i bez pewności. I właśnie tu wchodzą w grę rzeczy, których nie widać. Dyscyplina, gdy nikt cię nie chwali. Wiara, gdy nic nie wskazuje na to, że warto. Powtarzalność, gdy wszystko w tobie mówi, że to nie działa. To moment, kiedy zostajesz sam ze sobą. I właśnie wtedy najwięcej osób się poddaje. Ale ty możesz wybrać inaczej. Nie przez siłę woli, a przez rytuał. Codzienne czytanie deklaracji, nawet przez 2 minuty rano i 2 minuty wieczorem, kotwiczy cię na twojej osi. Nie musisz się codziennie motywować, masz tylko nie wypaść z rytmu.
A zatem co zrobić, gdy cel przestanie cię nakręcać, a codzienność zacznie przytłaczać? Wtedy nie wystarczy powtarzać nie przestawaj. Trzeba mieć system, który utrzyma cię w ruchu, nawet kiedy nie będzie ci się chciało. Po pierwsze, stwórz rytuał tygodniowego przeglądu. Raz w tygodniu, zawsze w ten sam dzień, najlepiej wieczorem, zatrzymaj się i zapytaj siebie o trzy rzeczy. Co zrobiłem zgodnie z planem? Co zadziałało? I w końcu, co muszę zmienić? Nie oceniaj siebie i nie dramatyzuj. Traktuj to jak rozmowę z partnerem, którym jesteś sam dla siebie. Dzięki temu nie będziesz zgadywał, tylko zobaczysz czarno na białym, czy idziesz naprzód. Jeśli czegoś nie zrobiłeś, zapisz dlaczego. Nie jako wymówkę, ale jako informację. Może plan był zbyt ambitny, może rytm dnia ci nie służy, a może robisz rzeczy, które nie mają realnego wpływu. Ucz się na tym tydzień po tygodniu. Po drugie, mierz i nie oceniaj. Hill mówił o konkretnej sumie, konkretnej dacie i konkretnym planie, ale nie powiedział, że masz codziennie się rozliczać z efektu. Twoim zadaniem nie jest ocena siebie. Twoim zadaniem jest obserwacja i korekta. Dlatego raz na miesiąc zrób większy przegląd. Weź kartkę i spisz, na jakim etapie jestem. Czy moje działania są zgodne z deklaracją? Czy coś mnie blokuje? Czy coś nowego się we mnie pojawiło? Jeśli coś nie działa, zmień narzędzia, ale nie zmieniaj celu. Nie rezygnuj z marzenia tylko dlatego, że pierwsza wersja planu okazała się niedoskonała. Doskonałych planów nie ma. Są tylko ci, którzy potrafią je poprawiać. Po trzecie, ustal jeden dzień pauzy. Nie chodzi o lenistwo, a o świadomy reset. Ustal, że raz w tygodniu, na przykład w niedzielę, nie robisz nic związanego z celem. Nie myślisz o tym, nie rozliczasz się i nie działasz. I to nie jest strata czasu, to regeneracja uwagi. Twój mózg, twoja motywacja i twoje zasoby to wszystko potrzebuje wytchnienia. Inaczej się wypalisz, zanim dojdziesz do półmetka. A zatem zadbaj o siebie. Zadbaj o swoją energię. Długoterminowy sukces nie polega na tym, że idziesz cały czas z maksymalną prędkością. Polega na tym, że potrafisz wracać do rytmu bez wypalenia. Po czwarte, świętuj małe postępy. Zbyt wiele osób myśli, że warto świętować dopiero wtedy, gdy się uda, a to błąd. Hill pisał o znaczeniu wiary, ale wiara potrzebuje dowodów w działaniu.
Dlatego ciesz się z małych wygranych. Udało się trzymać plan przez 7 dni z rzędu? Super, zanotuj to. Zrobiłeś pierwszy krok, który odwlekałeś od miesiąca? Zrób z tego symbol. Zrealizowałeś jeden mikrocel z listy? Oznacz to jako ukończone. To buduje twoją tożsamość jako osoby, która realizuje, a nie tylko planuje. I na koniec, nie pozwól, żeby to była tylko struktura. Wszystko, co powiedzieliśmy sobie w tym poradniku, ma sens tylko wtedy, gdy uruchomi się działanie. Nie chodzi o to, żeby mieć ładnie rozpisany plan. Chodzi o to, żeby mieć styl życia, który jest zgodny z tym, co naprawdę chcesz osiągnąć. A zatem nie pytaj siebie, czy masz dzisiaj siłę. Zapytaj, czy chcę być osobą, która działa zgodnie z tym, co sobie obiecała? I to wystarczy. To już nie jest wizja, to system. I teraz wszystko zależy od ciebie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli jakiś jego fragment szczególnie zwrócił twoją uwagę, podziel się tym w komentarzu. Tymczasem dziękuję ci za dzisiejsze spotkanie. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, polub go i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia!